Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Japana zjadam. Dzisiaj jest z gościem specjalnym, jest z nami Angelika i dzisiaj będziemy robiły we dwie.
Jej! Tak, a ja mam problem, bo tam jest okienko i to, znaczy tam się nie trzeba patrzeć, a ja muszę patrzeć w aparacie, to jest problem i ja w ogóle się teraz cieszę, że nie mam czegoś takiego u siebie w aparacie. Dobra, już nie.
Tak, bo jest rzeczywiście takie wrażenie, że chcesz się patrzeć w to okienka, a nie na człowieka, ale trzeba się patrzeć na człowieki. A dzisiaj będziemy robiły obydwie taki oto zestaw.
No, jedziemy.
Tutaj jest smak winogronowy i smak sody, czyli w zasadzie coś w stylu oranżady. I będziemy robiły obydwie, że tak powiem, razem. I potem będziemy próbowały albo razem, albo po kolei, zaraz wymyślimy, jak to zrobić. W każdym razie zobaczycie nasze różne reakcje na w zasadzie coś, co jest tym samym, tylko ma inny smak.
To magiczne, ja w ogóle jestem zdziwiona strasznie, jak to wygląda nawet. Ja bym się nie domyśliła, co to jest. To jest szaleństwo.
Jest taka paczuszka, co to jest w ogóle przede wszystkim. Tu jak gdyby nie ma nic ani po angielsku, ani po niczym, co ludzie znają.
Tak. <laughs> Po ludzku.
<laughs> Tak, jedyne co to jest właśnie to, że jest taka fajna instrukcja.
Obrazkowa?
Tak, instrukcja obrazkowa i tutaj widzisz.
O, rzeczywiście jest.
Masz dokładnie, po prostu ja dokładnie z tego korzystam. <laughs> Więc tylko tym się opieram właśnie, żeby robić te rzeczy.
<laughs> Dobra.
Więc zaczynajmy. To wyciągamy w takim razie.
Działa. Jej. Ojej, śmierdzi plastikiem, <laughs> ale to tak strasznie, takim chińskim.
No. Chińskim, małym japońskim plastikiem.
Tak, japońskim, dobra.
Dobra, i mamy taką jedną saszetkę, w której są inne saszetki. Dziwne, bo tego rozwiązania jeszcze nie widziałam wcześniej, żeby takie było. No ale dobra, to otwieramy. Aha, oczywiście jest też łyżeczka, tak.
I łyżeczka. No, a ja mam niebieską.
A ja mam różową.
No właśnie.
<laughs> I pogięte opakowanie, które trzeba będzie wyprostować. O, zobacz, tu jest face, tu jest face!
O mój Boże, tak, tu jest narysowane takie, o, takie małe coś dziwnego.
Jakie to słodkie!
Szaleństwo. Nie, no ja nie mogę, po prostu jestem O Jezu, zachwycona. No.
Jaki face! Szczęśliwy face!
<laughs> Aha, dobra.
Najpierw się odłamuje tą miarkę. Jest miarka na wodę. I ją się odłamuje.
Kurczę. Dobra, odłamuję też. A ja nie umiem tak dobrze.
Tak. <laughs> Twoja stawia większy opór.
Jejku.
Dobra, i teraz to się pewnie rozdziela, bo tutaj nie ma większej filozofii.
Ojej.
I wyjmujemy saszetki.
Nie, dla mnie to jest wszystko nowość i dziwność.
Są trzy saszetki. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3.
O. Inne kolory, patrzcie, to jest w ogóle profesjonalizm.
Tak, dokładnie.
Nie to, że wszystko na jedno kopyto, tylko jak porządnie, to porządnie.
Tak, wszyscy, ty masz chyba winogronowy zestaw, więc proszę bardzo, fioletowy, zielony.
Aha.
Ja mam sodę, więc coś tam.
Jejku. Dobra, boję się.
I teraz tak, zobaczmy na instrukcję. Musimy czytać instrukcję.
<laughs>
Znaczy czytać, oglądać obrazki jak w komiksie. Pierwszą saszetkę trzeba wsypać do tego dużego pojemniczka.
Tak, ale inne kolory mamy i to też jest zaznaczone w ogóle na instrukcji, że to są inne kolory, więc wszystko jest bardzo profesjonalnie, jestem pod wrażeniem, jak to wszystko działa.
Rzeczywiście! Rzeczywiście. Ale ty jesteś, wiesz co, zauważyłeś więcej szczegółów niż ja. Już się trochę przyzwyczaiłam do tych opakowań i trochę to olewam.
<laughs> Tak, i już po prostu nie zauważasz, jakie to jest wspaniałe.
Tak. Ja mam tu niebieskie, a ty masz czerwone.
Tak, czerwone.
Dobra, więc wsypujemy saszetkę numer 1 do tego dużego pojemniczka.
Gdzie to się otwiera?
Otwiera się to nożyczkami, bo akurat to nie ma takich sprytnych rozwiązań jak w Europie.
Tak. Tak, to są do tyłu trochę.
Tak, tutaj w tym są do tyłu, bo trzeba mieć nożyczki. Może oni bardzo lubią nożyczki.
Dobra, to ja sobie wsypuję do tego największego.
Tak, do tej dużej.
Uwaga. Ojej. Nie, to wygląda przerażająco. Ja nie powiem, jak to wygląda, bo wyjdzie, że coś jest ze mną nie tak, ale... Daj spokój. <laughs> Biały proszek, nie? Dobra.
Uuu, o, ale mój pięknie pachnie. Trochę jak guma...
O Jezu, ja już wiem, wszystko leci. Dobra.
Guma balonowa zmieszana z oranżadą.
Okej.
Taka oranżado gumo-balonowa, no.
Ojej, tak, rzeczywiście, jak te takie oranżatki, a to...
A u ciebie powinno jak...
Nie wiem, mi to pachnie...
To jest winogrono. To jest japońskie winogrono.
Winogrona. A mi to w ogóle pachnie jak jakiś napój energetyzujący, ja nie wiem.
A dla mnie w ogóle to smakuje jak mentosy, ale to mniejsza.
Tak delikatnie. <laughs> Mamy miarką dolać wody i ja się boję, bo ta miareczka jest bardzo tycia.
Taka tycia.
Taka tycia. I ja teraz najwyżej porozlewam wszystko.
<laughs> Tak, bądź pierwsza. Kurczę, twój face wygląda ładniej, bo jest bardziej zniszczony. Wiesz co, nie wiem.
Nie wylałam.
Nie wiem, czy to będzie, tylko wiesz co, za mało, bo Japońcy tak, to musisz dokładnie idealnie miarkę.
Za mało? Ale jak ja mam to zrobić?
Jeszcze troszkę. <laughs> Wiesz co, czekaj, może najpierw to sobie nalej.
Jezu, jak mi się już ręce trzęsą przecież.
Tam, tam, tam.
Ale to już jest za dużo.
Dobra, czy ja pomogę ci?
Nie, to ja w ogóle dziękuję. Wiecie co, jak ja bym miała dziecku przygotowywać takie rzeczy.
O, proszę, <laughs> idealnie. To teraz jeszcze ja.
Ręce, trzęsą mi się ręce, o Boże. Dobra, już wlewamy.
O, jaki ładny kolor.
<laughs> Tak. Jest chemicznie, bardzo chemicznie, jak w laboratorium.
O, słuchajcie, w ogóle teraz obczaiłam w takim razie, że jedna miarka to jest jedna nakrętka od wody.
O.
W zasadzie.
<laughs>
<laughs> Zobacz. Po co komu miarka? Dobra, teraz ja wlewam.
A teraz ja mam to mieszać, więc ja to sobie mieszam.
Tak, teraz trzeba wymieszać.
Tak z instrukcji, bo ja już umiem czytać instrukcje ich, mimo to, że to jest nie po ludzku. <laughs>
Uuu, jaka śmieszna konsystencja. Gęste, ale ładnie pachnie. Mimo kataru ładnie pachnie.
No, bardzo ładnie pachnie. Tak, to się... Ojejku, aż za mocno mi pachnie, wiesz? Szczerze mówiąc.
A masz wrażenie, że to jest bardzo chemiczne?
Nie, winogrono. <laughs> Ja dalej jest po japońsku.
Bo w ogóle strasznie dużo osób właśnie pisze komentarze, że to jest chemia i w ogóle.
No bo... Ale wszystko jest chemia, my też jesteśmy chemią.
Tak. A dokładnie, w zasadzie fakt. My się składamy z węgla i czego?
No. Woda?
Z węgla, wody, tlenu.
No to woda, tlen, nie?
No, więc sami jesteśmy chemią, ludzie!
Nie umiemy. Ja kosmetologię i nie wiem, z czego się składa, jest to żałosne. Ale to dlatego, że jestem teraz bardziej zajęta tym i zafascynowana tym, co się dzieje tutaj i nie potrafię sobie przypomnieć, z jakich pierwiastków się składamy, ale jest ich mnóstwo.
Ale fajnie pachnie.
Dokładnie, taki mały O Boże, kochanie, już popsułam.
Uważaj, uważaj, żeby nie wypłynęła. U mnie jest taki.
Nie, dobra, to jest bardzo...
Bardzo ładne. Dobra, okej, czyli tak, mamy pierwszą saszetkę. I teraz z instrukcji wynika, że trzeba do tego samego wsypać drugą saszetkę, bez dodawania wody.
Drugą. Ja mam zieloną w tym wypadku.
Nie, masz fioletową, bo jest druga.
Nie, fioletową, ojej, rzeczywiście. Ja już w ogóle poszłam dalej.
Uuu, a moja jest niebieski. <laughs> To jak wstrząsasz, jak profesjonalny dealer.
<laughs>
<laughs> Dobra, uwaga, saszetka numer 2, ja wsypuję i mam <gasps> niebieski proszek, jest taki piękny, zobaczcie, jaki piękny. Niebieski proszek i żółty budyń?
Ej, ja mam biały, czuję się poszkodowana.
O, <laughs> ale wiocha.
I znowu...
Ja mam ładne.
Nie no, co to ma być? Ja się nie zgadzam na takie zabawy.
Tak, źle cię traktuję, jesteś moim gościem i dałam ci gorszy zestaw.
Tak. Ale to się robi teraz różowe!
O, różowe, no widzisz.
<laughs> To nie...
Widzisz, nie jest źle. O, ale jakie gęste.
No.
A moje jest niebieskie teraz, takie w zasadzie lekko nie... Uuu, ej, zobacz, to się pieni, to się zaczyna pienić.
Co ty gadasz?
Ale czad, zobacz, to się zaczyna pienić.
Ej, to...
Zobacz, to się robi taka gęsta mega pianka.
Tak, strasznie, strasznie gęsto się robi.
Ale czad. Ale czad.
I różowe, jejku, ja w ogóle jestem pod wrażeniem, patrzę, a to nagle zmienia kolor.
Wow. Ej, jakie to jest... Wow, gęste i teraz jest takie właśnie bardziej jak pianka. Ale czadzior i strasznie, strasznie takie ciągnące się.
Tak, taki glutek jest bardzo.
Ale fajne, podoba mi się to, podoba mi się.
Nie, ja to jestem w ogóle wciąż zafascynowana zmianą koloru, to jest dla mnie A pachnie tak samo, no.
Pięknie pachnie. No, ale łyhi.
Tak samo. Tak samo trująco.
Wcale nie, odczepcie się od tych zestawów. I jak się namieszałyśmy, to teraz się wrzuca trzecią saszetkę do tego pana śmiesznego gostka.
Okej, to trzecia saszetka u mnie zielona. Ciekawe, jaki będzie miała kolor. Mam nadzieję, że teraz mnie nie zawiedzie.
U mnie czerwona. <laughs> Nie będzie biały.
Ja na przykład nie mam zazwyczaj nożyczek w ogóle, gdzieś mi giną. A ty masz takie ładne, takie...
Ale skulone. <gasps> Ale fajne!
O, to jest dopiero jazda.
To są kryształki mety.
To są kryształy. <laughs> O mój Boże, ten... Nie.
A ja mam, co ja mam? Cukierki. Takie, wydaje mi się, że to są takie pudrowe cuksy, jak u nas są właśnie takie płaskie.
Wiesz co, to jeszcze ci się chyba może wydawać. Znając Japonię, to to może być w ogóle czekolada, więc...
To u mnie wygląda to tak.
No ja mam takie ładne kryształki.
Takie mam dziwne coś, co nie wiem, co to oznacza, ale ciekawe. Ciekawa ciekawostka.
Ja tu nie widzę takich tego.
No właśnie ty nie widzisz, bo masz, to jest czerwona kapusta.
Ja nie mam.
Serio?
No zobacz, tak wygląda. Tylko nie wiem, o co w tym chodzi. W ogóle kto pomoże nam rozszyfrować, o co w tym chodzi?
Nie wiem, czy wy zobaczycie.
Czy ktoś nam pomoże?
Ja zapłacę ciastkami.
<laughs> Zapłacę ciastkami za bardzo cenne informacje.
<laughs>
A ja się popłakałam. Teraz musimy już wziąć sobie na łyżeczkę ten oto substancję.
I przenosić ją do tych naszych magicznych kamyczków w moim przypadku.
Tak, że się to w tym topi. O. Wow! O, oj, śmieszne to. Śmieszne.
A i my to mamy po prostu sobie tak zatopić i to jeść, czy jak?
Tak, tak. Tak, dokładnie. Robimy próbę testu, tak, nie, próbę testu, znowu powiedziałam próbę testu.
Boję się.
Próbę smaku robimy.
Boję się tego.
Czy ty chcesz zacząć pierwsza? Zacznij pierwsza, bo ja już tego próbowałam. Nie tego dokładnie, ale... <laughs> Jak budynio maś. <laughs> Ale ją porobiłam.
Ojej.
<laughs> Co? Niedobre?
Kwaśne.
Kwaśne! O kurczę, poczekaj, spróbuję.
Mhm.
Uuu. Twarde cukierki.
Ogólnie w moim przypadku to ta maść szalona jest kwaśna. Ma konsystencję jakiegoś takiego bardzo gęstego budyniu. A te kamyczki są jak kawałek lizaków, więc to mnie nie zaskoczyło, ale to, że to jest kwaśne, dosyć. A u Ciebie jak?
U mnie jest takie mało kwaśne, natomiast smakuje trochę jak pomieszanie gumy balonowej. Znaczy, o, już wiem, są takie pasty do dzieci, <laughs> pasty do zębów dla dzieci o smaku gumy balonowej.
O Jezu!
I to właśnie smakuje jak taka pasta do zębów o smaku gumy balonowej. I cukierki są mega twarde.
To kryształki też.
I smakują słodko, kwaśno, ale bez konkretnego smaku chyba.
No to masz koty. Już nie. <laughs> Nie można. Zobacz, jak się patrzy, jak jesz, też by chciał. <laughs> Ma taki zazdrosny wzrok.
Nie jestem przekonana, czy jestem zachwycona tym, przyznam.
Mi smakuje, chociaż to jest dosyć dziwne, bo naprawdę jest bardzo kwaśne. Jak mi jeszcze trafi to w te kubki smakowe, to już w ogóle jest... Aż mnie wykrzywiało, widzieliście, więc... Dobra, to ja lecę teraz z tym. Zamieniamy się? Dawaj.
Zamieniamy się.
Dawaj.
A jeszcze, jeżeli chodzi o samą piankę, to czuć, że tam trochę się coś tam kruszy, tak jakby nie do końca się rozpuściło.
Tak? A u mnie jest ładnie wymieszane. <laughs>
To <laughs> może kwestia tego, że ktoś nie umie mieszać. Albo to lewą ręką pewnie. Dobra, próbujemy drugiego smaku.
Tak.
Się zanurzyć.
Tu załaduję sobie, ale sobie załaduję. O, proszę bardzo, tyle sobie załadowałam.
A ja obtoczę w lizakach. Ja nie mogę się doczekać tych lizaków.
Lizaki. No tak mi się wydaje, że to lizaki. Dobra, to zaczynaj ty teraz.
Bardziej kwaśne.
Ale nie krzywi się, czemu się nie krzywi? Ja mi...
Czemu się nie krzywi? To jest dla mnie o wiele lepsze niż tamto.
Tak? No, mi też smakuje, tylko coś, dla mnie to po prostu, mnie to tak ścięło, naprawdę, mi po prostu tak coś szalało.
No. Ale czad, to jest mega pyszne. Mocno winogronowe. I ten lizak jest mniej straszny niż te chrupki.
Ale czemu ty się nie krzywisz?
Bo jest dobrze kwaśne. Smakuje mi.
<laughs> Dobra, zaraz ja idę z tym. A ja to się tak pokrzywiłam. I to nie było udawane, mnie to naprawdę zaskoczyło, dobra.
Dobra. To nie jest tak...
To też jest kwaśne.
Ale <laughs> mniej kwaśne niż to. No.
Ja mam chyba wrażliwe kubki smakowe, bo mnie to kwasi.
Na kwasotę.
Mi to się smakuje, chociaż rzeczywiście to moje jest wyraźniejsze o wiele. A te... No jak pasta do zębów.
No. Ale ten winogronowy moim zdaniem jest o wiele, wiele lepszy. Spróbuję jeszcze samej pianki, czy jest dobrze rozmieszana.
Dobra, ale to ja sobie muszę moje najpierw dla porównania.
Ona też jest taka chrupiąca.
Tak? Mm.
Niam, niam, niam. Dobra.
Oczywiście, nie wyczułam tego może ze względu na te małe...
No, na te lizaki, bo one same w sobie są mega chrupiące.
Aha. Mhm.
Nie no, słuchaj, tu jest na opakowaniu napisane, że jest zero konserwantów i zero barwników. I w dodatku ma kalcium.
Tak?
Mhm. Tak jest napisane, proszę Państwa.
Zdrowe kości.
<laughs> Zdrowe kości i zero konserwantów.
<laughs>
Więc jeżeli chodzi o moje doświadczenie akurat z tymi produktami, to szczerze powiem, że nie jest to jeden z topowych wynalazków, które jadłam. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak oceniam ten produkt, to na bloga... <laughs> A ty, a miam, miam, ja tu mówię poważne rzeczy, a to proszę bardzo, proszę, proszę. <laughs> Jaki szacunek do człowieka. <laughs> Na moim blogu umieszczam zawsze ocenę końcową produktu, czyli tam smak, zapach, nie wiem, poziom zabawy, poziom trudności i tak dalej. No więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, co myślę o tym produkcie <laughs> dokładnie, to wejdźcie na mojego bloga i na mój też w zasadzie główny kanał, bo na moim głównym kanale mam rzeczy związane z urodą, zresztą tak samo jak Angelika ma podobny kanał, tylko właśnie bardziej jeżeli chodzi o włosy.
To patrzcie. Tak, ja prowadzę kanał o włosach. W ogóle powinnam się przedstawić na początku, ale <laughs> byłam zbyt zafascynowana. Ja jestem Angelika Mysmelewis, mam kanał o takich włosach rzeczywiście. To jest prawda.
O takich włosach.
O włosach. I...
Dokładnie. A ja mam kanał w zasadzie o wszystkim, <laughs> więc wszystkie linki, których będziecie potrzebować, których będziecie szukać, najprawdopodobniej znajdziecie w opisie, a w zasadzie na pewno znajdziecie w opisie. Ja sobie wezmę to z tym lizakiem.
Ale mi to wykrzywia od razu twarz, że to jest chore, to nie...
No, wiesz co? Co miała być? To miała być soda. Słuchajcie, to miała być soda. Smakuje tak jak pasta do zębów dla dzieci.
No.
Jestem zawiedziona.
Nie, ale to jest bardzo <gasps> A w ogóle tutaj na opakowaniu to jest pokazane, że to kolor się zmienia.
To jest dobre.
Zobacz, jest i niebieski, i różowy.
Tak, jest, no.
Ja nie mogę, to wszystko jest wiadomo, tylko się źle przeklać kolorki.
Tak, powinnyśmy wiedzieć wcześniej. <laughs>
Ja sobie teraz zmieszam ten dziwny i ten różowy.
I ten różowy.
Znaczy on jest taki też różowy, fioletowy. Są takie w ogóle, takie pastelowe niby właśnie.
Tak, pastelowe, takie fajne dla dzieci.
Dobra, a ja sobie wezmę w ogóle, zrobię wszystkiego naraz, bo mogę, bo jestem zachłanna.
No. Bo mogę.
<laughs>
Ale fajnie, bo można się tym w zasadzie, nie to, że najeść, ale chodzi o to, że można dużo łyżeczek tego zjeść. To nie jest takie na dwa razy.
Mhm.
Jest całkiem nieźle.
Ale mnie to zapycha. Znaczy czuję tak, że mam trochę sklejone.
Ale słuchajcie, to jest taka pianka, która to jest dosyć gęsta, czyli mniej, znaczy jest puszysta, ale ona się troszeczkę tak ciągnie, natomiast nadal jest to pianka.